A tak w ogóle to chciałbym Państwa zaprosić do uczestnictwa w spotkaniu w najbliższą niedzielę pod Radomiem. To jest spotkanie Ruchu Dobrobytu i Pokoju, bo na tym spotkaniu ja jeszcze w następnym programie jutro do, dokładnie powiem, jaki jest adres, dokładnie Państwa poinformuję o, i to trzeba bardzo szybko przeprowadzić, dokładnie poinformuję o adresie W W W strony internetowej, gdzie będzie specjalny formularz do wydrukowania i zebrania podpisów pod obywatelski projekt ustawy. Chodzi o projekt ustawy, który już mamy prawie napisany, mamy taki draft tej ustawy, żeby polscy parlamentarzyści odbyli szkolenia wojskowe. To jest, proszę Państwa, bardzo ważne posunięcie. Po, po tym spotkaniu pod Radomiem będziemy mieli akcję zbierania podpisów, ogólnopolską akcję zbierania podpisów. To, co już zapowiadałem bardzo dawno temu, w końcu się realizuje, ale żeby móc taki wniosek złożyć, musimy mieć te pierwsze tysiąc podpisów i zapraszam wszystkich sympatyków, yy, uczestników ruchu Dobrobytu i Pokoju o przybycie na to spotkanie pod, pod Radom. Jutro, powtarzam, podam adres i jutro podamy link do pobrania dokumentu i proszę Państwa, myślę, że bardzo łatwo zbierzemy pierwszy tysiąc podpisów na złożenie wniosku, a potem sto tysięcy na już konkretny projekt ustawy. Jutro, jutro te wszystkie szczegóły, ale przygotujcie się już na, na przyjazd z podpisami z tych części oczywiście Polski, gdzie możecie, w miejscowości Jastrzębia pod Radomiem. Zapraszamy wszystkich po tym, jak, no przyjdźcie sami, też możecie na miejscu podpisać wniosek, który będziemy składać. To bardzo ważna akcja i odbije się szerokim echem w całej Polsce.